Cześć, witam Was w Parku Linowym Bydgoszcz. Będziemy teraz testować trasę żółtą. E, zaczynając od ścianki wspinaczkowej. Jest to trasa dla najmłodszych. Jak widać, mamy asekurację ciągłą, a trasa jest przeznaczona od lat sześciu. Teraz będziemy mieć belki typu V. Trasa jest na wysokości mniej więcej do dwóch metrów. Tak, tutaj najwięcej dzieciaków chodzi. Mamy tutaj w sumie sześć tras w tym parku. Jedna jest na asekuracji e, przepinanej, a wszystkie inne trasy są na asekuracji ciągłej. Teraz mieliśmy mostek i lecimy dalej. Teraz będziemy mieć e, siatki przecinane, taki birmański z siatek. Ja sobie oczywiście się staję na linkach, nie wchodzę do środka, bo to po prostu blokuje nogę. Ciężej jest przełożyć ją do następnej siateczki, a tak jest prosto. Tutaj mamy fajny system do wymianki. Jeśli ktoś jest szybszy, no to może się wymienić i leci dalej jako pierwszy. Dobra, mamy teraz tyrolkę. Zakładamy sobie nasz bloczek. Oczywiście C. Zakładamy na bloczek i jedziemy. Uhu. Ah, zaliczone. Teraz przed nami kładka. Szybko, fajnie idzie. Naprawdę ta asekuracja ciągła jest płynna. Tak, nie blokuje nas. Lecimy dalej. Super. Pajączek. Jest pajączek? Brak pajączka. No oczywiście deszczowo było. No to gdzieś nam się zmył. Schowane. Wysoko chwytamy, jak najwyżej. Wtedy nam się ręce nie męczą. Łatwiej jest przejść. I zaliczone. Co teraz? Duże platformy. Przeszkód mamy naprawdę sporo. Na tej trasie chyba jest z dwadzieścia przeszkód. Z tego co pamiętam. No to jak na taką trasę to jest sporo. Dobra, teraz będą falochrony. Tu się mijamy z moim duchem. Pyk. Jest, wyprzedziłem go. Jakoś bije ten rekord. Kładka typu H. I lecimy do przodu. Pyk, pyk. Zaliczone. Birmański będzie nas czekać. Ach, ja sobie tutaj co drugi przeskoczę.
Dziecko ma krótsze nogi, więc będzie przeskakiwać pojedynczo i tyrolka. O, zaplątałem się. Pyk, jedziemy dalej. Hopa! Uhu. Hop. A dobra. Park linowy jest na terenie Zaginionego Świata, więc wiecie, gdzie to jest. Łatwo tu można przyjechać i naprawdę fajnie się bawić. Teraz kładka zygzak zaliczona. Teraz będziemy mieć belki, trapezy. Tak. Ładnie przechodzimy sobie, stabilizujemy. O, jakiś Mercedes tu przyjechał. Drabina, pozioma drabinka. Fajnie się buja, więc u, uważajmy na nią. Pionowe belki. O, blisko, czyli łatwo dosięgnąć. Hop, hop. I lecimy do przodu. O, dostawa nam przyjechała. Ściółki. Teraz mrówka. Kładka mrówka. Widzę z takim mostkiem nawet. Lecimy do przodu. Tak jest. I kładka. Jaka kładka? Siatka typu U. Czerwona, ładna, długa. O, dzieciaki tu lubią siedzieć. Jak obserwowałem to sporo tego. A to ściółka pod e, trasę treningową. No wiadomo. Musi być. Teraz tyrolka. No i to będzie chyba koniec. Tak, jedziemy. Uhu. Zaliczone. Okej. No i koniec. Subskrybujcie, lajkujcie. A ja jeżdżę po różnych parkach i pokazuję wam, co tam jest. Dzięki wielkie, na razie. Hej.